Siema, siemaneczko, z tej strony DemonFN. Dzisiaj wam pokażę poradnik, w którym pokażę wam, jak pobrać Fortnite'a Retracka. Także zostawcie subika na kanale, łapkę w górę oraz komentarz i zapraszam do oglądania. Dobra, pierwsze co robimy, odpalamy jakąś przeglądarkę. W moim stylu jest na przykład Opera. Wpisujemy Retrac. Wpisujemy Retrac Fortnite. Wchodzimy w pierwszy link. To jest Discord. Wchodzimy w tego Discorda. Jak się do niego tam zalogujecie się normalnie, dołączycie. Wchodzimy sobie tu download i klikamy download Helater Windows Launcher. I sobie to klikamy. Dajemy kontynuuj pobieranie, bo niby to nam pokazuje, że to jest jakiś złośliwy plik. Jakiś wirus, a tak naprawdę to nie jest żaden wirus. Także kontynuuj pobieranie. Tu wybieram sobie pulpit i pobieram. Dobra, jak się nam pobierze, to odpalamy sobie to. Retrac, damy next, next i install. Tu musimy teraz potwierdzić, tak, dajemy tak, znaczy się nam tu nie zainstaluje. Dajemy finish i on się teraz nam odpali. I jeżeli chcecie pobrać, wchodzimy w download i klikamy se tu i to pobieracie. Ja akurat mam już zainstalowane i wy to sobie klikacie, pobieracie. Tylko najpierw pierwsze co musicie zrobić, wejść w ustawienia, prywatność i zabezpieczenia, zabezpieczenia Windows, ochrona przed wirusami, zagrożeniami. Wchodzicie to. Yy, później musicie wejść ustawienia prywatności, nie, ochrona przed wirusami. Yy. Klikacie zarządzaj ustawieniami, czyli klikacie sobie zarządzaj ustawieniami i musicie wyłączyć ochrona w czasie rzeczywistym i to musicie wyłączyć. Dajcie tak. Mamy to wyłączone, to zamykamy sobie przegląd ich tą ustawienia i musicie to pobrać, bo inaczej to się wam nie pobierze, bo system wykryje to jako wirus. Jak się to już pobierzecie, klikacie Launch Game. Musicie czekać, aż się wam to odpali. Tu macie V-Bucksy, dostajecie za tam za winy, za fragi. To już mam sto V-Bucksów. To się wam teraz odpala. Fortnite Retrac.
I tak jak już widzicie, ja już jestem w tym retraku. Tu mamy oddziały, tylko że one są wyłączone, pary te są wyłączone, wszystko tu jest wyłączone. Jedynie pięć late game. I tu normalnie sobie możecie grać, klikacie graj. I no i czekacie, aż wam się odpali, będziecie sobie grali po prostu. Także jeżeli poradnik się spodobał, zostawcie subika na kanale, łapkę w górę i do zobaczenia w następnym. Na razie.